Cześć kochani, postanowiłem dzisiaj nagrać kolejny film pod tytułem Przebaczenie. Życie oczywiście jest bardzo trudne, czasami wręcz nie do udźwignięcia, ale trzeba jakoś w nim żyć. Czasami raz jest nad wozem, czasami jest pod wozem się. A mianowicie, w wybaczenie chodzi o to, na przykład na moim też przykładzie, też w podstawówce też mnie gnębiły. No i teraz też powinienem się na nich wypiąć, no i po prostu nie odzywać się. Ale na tym życie nie polega, bo były czasy gówniarstwa, za przeproszeniem, mało lata. No a teraz człowiek jest starszy, napiął się, nie napiął się, się na te różne rzeczy i po prostu trzeba mieć odpowiedni dystans do pewnych spraw. I teraz odzywam się do tych ludzi, choć czasami jak mnie przezywają, to mi to boli. No i po prostu jakoś to przepuszczam przez palce, bo wybaczam tym ludziom, że tak postępowali, bo wtedy by mi myślały inaczej, a teraz myślą inaczej. Chociaż też czasami, nie będę mówił gdzie, piszą na mój temat, niech ta osoba do mnie się zgłosi, powie mi wprost, a nie pisze. Takie gówniarstwo po prostu, takie dziecinada, no ale nie wiem czego tak robią. Są dorośli, wykształceni, a postępują, piszą na, na mnie w różnych pomieszczeniach, nie będę mówił w jakich, niech ta osoba się domyśli. A wracając do tematu przebaczenia, no wiadomo, w rodzinie też są różne sytuacje, też yy, wiadomo, czasami jest ciężko przebaczyć, ale przebaczyć trzeba, bo później tak sobie duszenia sobie takiego tych spraw, to później to wszystko odbija się na zdrowiu, a na tym rzecz nie polega. No raz będę wam, staram się raz w tygodniu, może filmik, może dwa, mi się uda po prostu nagrać. Wiem, czasami jeszcze moje te filmy nie są takie dobrze sformułowane, ale będę chciał po prostu je wypuszczać na spontanie, jak jedna osoba mi właśnie ten w komentarzu powiedziała, żeby nagrać ten film. No i oczywiście też postanowiłem, że komuś coś życzyć. No wiadomo, że każdy coś, coś, coś życzy w myśli, ale to oczywiście jest tylko są myśli, nie? Wiadomo, że oczywiście ten człowiek by tak nie postąpił, bo byłyby tego konsekwencje. Ale mianowicie trzeba po prostu być dobrym człowiekiem i patrzeć na życie bardzo pozytywnie. Chociaż czasami życie nie jest pozytywnie, bo też dobija i człowiek się czasami nie ma jak się pozbierać. Ale są odpowiednie do tego instytucje. Jak to do tych instytucji się zwrócimy, to pomoc udzielą. Koledzy też są fajni, czy koleżanki też doradzają, ale to też trzeba mieć do nich dystans. Chyba że są bardzo zaufani, które umią pociągnąć w potrzebie. Umią po prostu wyciągnąć człowieka z dołka, doradzić, ale to są wyjątki. Mało jest ludzi dobrych, więcej jest złych na tym świecie, no to chyba się z tym zgodzicie. No i wracając do tego tematu przebaczenia, no różne są sytuacje, które człowiek latami tego, ale później na łożu śmierci i, i idziemy z takim czymś tam do nieba, czy do, zależy gdzie nam, gdzie nas życie e, po śmierci pokieruje. Jak chcieliśmy zasłużyć na niebo, to na niebo, a na czyste, na czyste, czy na piekło. Ale na tym też tego, po prostu każdy dąży do tej świętości, no ja tak samo staram się być dobrym, chociaż różnie to bywa. I chcę być, żebym każdy z nas umiał dostrzegać piękno tego naszego krótkiego, a zarazem pięknego życia. Tylko my je czasami komplikujemy te życie. No i wracając do tematu przebaczenia, po prostu trzeba być miłym dla każdego, starać się jak najlepiej pomagać i przebaczać, wybaczać, przebaczać ludziom, wybaczać, to, to tak jak to zwał. No i oczywiście z tego miejsca będę kończył powolutku. Pozdrawiam cały Profund, łącznie z prezesem, z kierownikiem, majstrami, z kontrolą jakości, no naszego fajnego informatyka zakładu pracy, spawaczy, z malarni, z utrzymania ruchu, z prostowarek, z walcarek, z Gerim, z Ekertów, z, ze wszystkich ze śrutowników, z ludzi z lasera. No i oczywiście do następnego razu, jak, jak, a jeszcze oczywiście z ludzi, z koleżanki planistki, planistów, no całe biuro, no i wszystkich, których nie wymienię, to przepraszam, jak nie wymienię, ale cały Profund pozdrawiam. No to cześć kochani, pa.